Pożegnaliśmy się w tym miejscu w części trzeciej, drodzy Państwo, i przejdziemy jeszcze troszeczkę dalej w kierunku Franciszkanów, także właściwie obejdziemy całą Wschowę. Drodzy Państwo, tu są jeszcze pozostałości niemieckie, bo my nie mieliśmy w zwyczaju, drodzy Państwo, tumultów i przeganiania Niemców, tak? Od 18 roku tu się nic nie dzieje takiego, co by Niemcy mogli określić, że po odzyskaniu niepodległości Polacy tutaj przeganiali Niemców. Nie. Oni mogli tu normalnie funkcjonować. Zupełnie inaczej było w sytuacji, kiedy Niemcy tutaj w 1939 napadli na Polskę, na Wschowę. Wtedy te słynne wysiedlenia, prawda, i eksterminacja i nękania, tak? Czyli zupełnie inny sposób traktowania Polaków niż Polacy traktowali Niemców po odzyskaniu, po bardzo wielu latach, bo drugim rozbiorem Polski Prusy tutaj przejęły ziemię wschowską. 1793, tak? Wschowa wpada w ręce niemieckie, drodzy Państwo. I mimo tak długiego okresu okupacji, Polacy po odzyskaniu niepodległości nie robili tu żadnych tumultów, żadnych akcji Tannenberg i tak dalej. Wręcz przeciwnie, do dzisiaj są napisy jeszcze tutaj po niemiecku. Drodzy Państwo, i to tu jest droga krzyżowa u Franciszkanów i napisy są po niemiecku, drodzy Państwo. Tu nie ma żadnych szykan do dzisiaj. I tym się różnimy od Niemców, tak? Natomiast Niemcy się nie zmienią i nie ma na co liczyć. Także, drodzy Państwo, zbliżamy się do zespołu klasztornego Franciszkanów. On też tu jest bardzo ważny, bo on kultywował tą właśnie tą tradycję katolickiej, chrześcijańskiej Wschowy. Fary, kościół farny, tak, oczywiście, ale oczywiście zespół franciszkański też. Tu rok temu odbyła się koronacja obrazu Matki Bożej Wschowskiej, można powiedzieć, czy Pocieszenia. I no to było duże wydarzenie dla miasta, w którym magistrat miasta, chyba powiatu, tego nie wiemy, ale na pewno miasta, no obrał za patronkę Matkę Bożej Wschowy. Tutaj gratulujemy rajcom takiej mądrej decyzji. Oczywiście była też krytyka tej decyzji, drodzy Państwo. Widzimy już ten kompleks franciszkański, też tak zbarokizowany. Koronacja odbyła się 4 września zeszłego roku we Wschowie.
Kościół zabytkowy z 1644 roku. I drodzy Państwo, gdy udamy się na drogę krzyżową, zobaczcie napisy po niemiecku. I nikomu to dzisiaj nie przeszkadza, tak? Tutaj znowu, drodzy Państwo, takie elementy klasztorne. Święty Józef, Święty Józef 1742, Święty Józef, drodzy Państwo. I tutaj Herpomian. I może, drodzy Państwo, tutaj w tym miejscu, żeby zachować powagę tego miejsca, zakończymy tą relację ze Wschowy. Drodzy Państwo, no nic, resztę dopowiemy, jak wrócimy do Myszkowa. Wszystkich z tego miejsca poddanych Królestwa Polskiego błogosławimy. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Bogiem.